Ten wyrok
W zgodzie z postanowieniami Konstytucji
Konstytucji stał się powodem do gwałtownych wystąpień społecznych,
atmosfera niekończących się konfliktów, nieporozumień,
niebywałej wręcz wulgarności.
nienawiści sieje spustoszenie psychiczne.
Ten atak ma zniszczyć Polskę.
Chaos i demoralizacja przybrały rozmiary klęski.
Ci, którzy do nich wzywają, sprowadzają niebezpieczeństwo powszechne.
Awanturnikom trzeba skrępować ręce.
W szczególności musimy bronić polskich kościołów.
Zwracam się do Was, funkcjonariusze Milicji Obywatelskiej
Wzywam wszystkich członków Prawa i Sprawiedliwości.
i Służby Bezpieczeństwa.
Trzeba się temu przeciwstawić.
Strzeżcie państwa przed wrogiem.
Mamy stan
Stan wojenny na obszarze całego kraju.
wojna, wojna.
Historia oceni nasze działania.